Kern3l walczy z przeciwnikiem dysza! Czempioński miecz. Trzymaj. I co? Tutaj coś jest? Nic. Lecimy tam, żeby zobaczyć wszystko. O, jeszcze kasiuta. No, już mam trzydzieści cztery tysiące. Bardzo szybko w dodatku leci.
Mam zbyt mało dyscypliny.
Co mnie cieszy. Ponieważ dzięki temu łatwo będzie powykupywać takie rzeczy jak na przykład kolejna zakładka w naszym magazynie przedmiotów.
Zdradza cię strach.
Ups, uuu, całkiem nieźle daje. Okej, czternaście punktów dyscypliny, przydałoby się. Dobra, będziemy skakać. Ładnie. Hajs po kilkaset leci.
Za mało dyscypliny.
O, oddech śmierci pierwszy i markizowy diament. Świetnie. To mi się podoba. Dobra. Użyjemy niedługo. Pewnie u kowala. Zobaczymy, jakie te przedmioty ma. O, też coś lepszego. No ale cóż, nie ma slotu. A jakoś to tak trzeba zrobić. Dobra, teraz skoczmy tam, gdzie jeszcze nas nie było. O, są stwory.
Zemsta!
Naostrzona włócznia. Super! Trójząb! Taki ładny, duży. Z takim chodzić to jest dopiero coś. Ups! Trochę mnie biją. dwanaście tysięcy dostałem za jedno uderzenie. No, przyjemnie. Na takich to można łatwo wtedy uleczyć się. Widzicie? One szarżują, doskakują do nas. Psst. Uderzyliśmy w przelocie. To się nazywa właśnie. Jak z szachów, bicie w przelocie.
Okej, czyli tak łatwo mogę regenerować życie. To mi się podoba. Tak będę musiał chodzić. Razem z mocą cieni. Teraz już ona ma sens. Ups. Ciekawe, czy on dostał. Pewnie nie. Ups. Wow, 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 wow. Aha, dobra. Moc cieni mi nic nie daje. <laughs> Widzicie? Co, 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 co ty mówisz? Zaklinowałaś się, zaklinaczko? Już się odklinowała. O, tunele Bragi.
Kładowisko kości, potocznie zwane tunelami plagi, było pierwotnie wykorzystywane do chowania gorzej sytuowanych mieszkańców zachodniej Marchi. Kiedy jednak miasto zaatakowała wielka plaga, postanowiono, że tunele posłużą również do chowania ofiar zarazy.
Mam zbyt mało dyscypliny.
W przeciwnym razie zachodnią Marchię zasypałyby rosnące w zastraszającym tempie sterty ciał.
Dobra, chodźmy teraz na drugi poziom. Jeszcze mamy do odsłuchania jeden audiolog. A co do tych skrzydełek, to teraz mam podwójny zestaw. <laughs> Jedno skrzydełka od odwagi, drugie od zemsty. No dobra, to skorzystajmy z dziennika. Tutaj było tak. Rozwścieczony fantom? Nie, to było. Przywódca stada ogarów chyba.
Wiele z najstarszych rodów szlacheckich w zachodniej Marchii posiadało potężne psy myśliwskie. Choć utulne i udomowione za życia, w rękach żniwiarzy zaczęły siać grozę. Teraz bestie te przewodzą stadom mniejszych psów i polują na mieszkańców zachodniej Marchii. Wolę nawet nie wspominać, co robią z tymi, których dopadną.
No szkoda, bo to akurat ciekawe, co oni robią. Kusza. Niby słaba.
Właśnie ja tutaj mogę sobie biegać z dwoma jednoręcznymi kuszami.
To dopiero przedsmak.
Ale z tego co widziałem, to prawie nikt takich zestawów nie używa. Z ludzi, którzy już są od długiego czasu na maksymalnym poziomie. Nie wiem jak teraz będzie w tym dodatku. No, trzeba by było sprawdzić. Już pewnie są jakieś statystyki. Ale generalnie dwuręczna plus kołczan to jest to.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Dobra, skorzystam ze studzienki, ponieważ trzeba do achievementu. <laughs> Sobie machaj. Nie potrafi iść i machać jednocześnie. To jest tego wada. Dobra, tu są o, uniwersalne części. No i dobra, chodźmy w tą stronę najpierw. O, jakaś ostra skrzyneczka.
Pluj krwią!
Przywoływacz szczurów. Coś czuję, że znacznie szybciej byśmy pokonali te podziemia, gdybym nie był na tym poziomie trudności. Ale czy wtedy byśmy... No właśnie. To jest najlepsze pytanie.
Te potwory muszą umrzeć.
Który poziom trudności jest najlepszy obecnie dla ciebie? Patrząc na to, jak dużo punktów doświadczenia zarabiasz na minutę. O, puszczę im nalot. Trzymajcie. A, już padają. No dobra, jak sobie chodzę, to to nie, nie idzie źle.
Szkolenie się opłaciło.
Mmm.
Wyprawiliśmy na tamten świat potężnego wroga.
Mroczne serce. Runa umiejętności zemsta. No dobra, to zobaczmy, co to za mroczne serce. Zemsta jest słodka. Mroczne serce. Kipisz zemstą, zadając nieustannie obrażenia od błyskawic równe trzysta dwadzieścia pięć procent obrażeń od broni na sekundę wszystkim wrogom wokół ciebie. O, ktoś do nas przyskoczył.
Do drużyny dołączył nowy sprzymierzeniec, ale wrogowie rosną w siłę.
Super. To ja wypróbuję tą zemstę, tylko nie zamiast tego. Ale zamiast na przykład deszcz zemsty. To będzie zemsta, mroczne serce. Dobra.
Okej.
Liczę, że wkrótce znów się spotkamy.
Sługi piekła rosną w siłę. Witamy Błażej dwa tysiące cztery. Mhm, tam pominęliśmy jedno z lewej strony. Później ewentualnie trzeba będzie się wrócić. Nowe wydarzenie. Zbadaj przeklętą skrzynię. Aha. Ho, ho, jak tracę życie.
Tracę siłę.
Uhuhuhuhuhuhuhu. Ale wymiękłem. Wskrzeszam przy zwłokach. I... Tym razem użyję wszystkich moich umiejętności. O. Dobra, cały czas muszę mieć to do uleczania. Z tego co widzę.
Muszę mieć więcej nienawiści.
Bolasy, bolasy! Dobra, po jednym zgonie jakoś idzie. <laughs> Czyli na razie wyzwania udaje mi się pokonać jednozgonowo. To nie jest takie złe. O, sporo więcej leczenia. I to sporo. No to bierzemy. Wow, zaprzeczenie jakieś. Kapliczka szczęścia. No to chodźmy. Złapmy nasze szczęście. To jest do wyjścia. No dobra, idziemy do wyjścia. Trzeba jakoś zrobić to zadanie. Kapliczka ochrony. No to chodźmy, weźmy też to. Ostro, ostro. A właśnie to leczenie to, to było od czego? Przy trafieniu. To mi się podoba. Trzymajcie bolaski. Skrzyneczka? A w niej samo złoto. Dobra, chodźmy dalej. Przeżynamy się przez... Tym razem już nie piekielne hordy. Uuu, służebnica płomienia.
I? Dawajmy zemstę. Ach, kipimy nienawiścią. Eee, słabizna. Dajemy radę.
To będzie dla mnie zbyt wiele.
Uff, coś muszę wrzucić. To taki krab. Co? To znowu coś... Tak. Coś nie dla nas. No, widzę, że znacznie szybciej porusza się od nas.
Moja torba jest zbyt ciężka.
Znowu torba jest zbyt ciężka. Chodźmy. <laughs>
Wracam do miasta.
Upiorni serafini.
Aby to zrobić, muszę mieć więcej nienawiści.
Aha, tym razem upiorni serafini, tyle że niebiescy. O, trzeba się ratować umiejętnościami. No, z umiejętnościami to idzie. Trzymaj. Oh. Uderzać w wielu. Nawet nie muszę się poruszać. Uhuhu, jaki przemiał! Jak tylko przestanę atakować, to zaraz mnie chyba... O. Na szczęście szybko poszło.
Niosę zbyt wiele.
Już zacząłem atakować bolasami. Na szczęście już mało ich było. Prawdziwy syn wilka! No to chodźmy. Któż to ma być? O!
Stało się. Ród Rakisa ponownie zasiądzie na tronie zachodniej Marchii.
Oczywiście zakładam, że masz na myśli siebie.
Moja babka była córką Corellana, lecz ten nie chciał jej uznać, gdyż urodziła ją kurtyzana, a nie królowa. Dzięki wsparciu pospólstwa zachodnia Marchia stanie się miejscem wolnym, gdzie wszyscy są równi. Koniec z próżnymi bogaczami.
Oczywiście nie da się uniknąć rozlewu krwi. Musimy ich ukarać dla przykładu, ugruntować naszą władzę. To niewielka cena.
Nie znałam twojego króla, ale gardzę takimi zdrajcami jak ty. Dopóki żyję, nie będziesz rządził zachodnią Marchią.
Całe życie czekałem na ten dzień, czarownico.
Wspaniale. No tak, nowa władza, nowy przewrót i w zasadzie wychodzi na to samo. Standard. Ta najemny mag. Zapewne trzeba go zabić.
Ulecz mnie.
Uch.
Nie jestem jeszcze gotowy.
O, fu.
Zranili mnie.
O.
Znów w pełni sił.
Jak to w pełni? Widzę, że nie w pełni. Dobra. Laski lecą. Lord Wynton jest mocny. Znowu ma magów. Szybko ich najmuje. Oni mnie zaraz zabiją.
Zranili mnie.
A, na razie się nie poddajemy. Dobra, tu jest kolejny.
Wciąż czekam.
Dawaj tutaj. Klep, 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 klep. Tego maga trzeba klepnąć. O, definitywnie.
Tracę siły.
Dobra, żyję. <laughs> Na chwilę. <laughs> Trzymacie bolasy. Widać, lubią je. Tak non stop przychodzą po nie. No ale ja nie będę taki zły i rozdam parę.
Mm. Jezu, jak ja tracę życie. I znowu. Dobra.
Wracają mi siły.
Wracają mi siły trochę. Dyscyplinka i lepsze leczenie. O, dobrze, <laughs> robicie. Tak, zasłonę przed Lordem Wintonem. Ja ponarzucam czegoś takiego. Fu. Mocno.
Ulecz mnie.
O, miksturka. <laughs> Ostra walka, ostra! Dobra, tu jest...
Tracę siły.
Nie, nie trać sił. Mówię ci, lepiej będzie, jak nie stracisz sił. Nie rób tego.
Zranili mnie.
Jak mam się leczyć? Bijąc chyba tylko. Ach! Pierwszy zgon! <laughs> Wada tego, że ginę, jest prosta. Wszystkie moje przedmioty tracą na wartości. O! Osiągnięcie, niech żyje król! Król Justynian to jest.
W końcu pojąłem, że moje osobiste odczucia nie są tutaj w ogóle istotne.
Nie uniosę nic więcej.
Mój lud ginie i potrzebuje króla. Dziś zaczniemy stawiać odpór. Sam lord Wynton zapewnił nam ku temu środki. Żniwiarze nie dostaną zachodniej marchii. Klnę się na to życiem.
Mm, jakiś pancerz bólu. Mm. Ja muszę polecieć do miasta.
Muszę wrócić.
Koniecznie. No, coś ciekawego. Jakiś schemacik. Ale ja oczywiście nie podniosę. Dobra, poprzerabiam teraz wszystko, co jest słabe na części. A symbol szelmy damy szelmie.
Ziściło się wszystko to, o czym mówiłem.
O, stoję w ognisku, ale jestem za mocny na takie
Dzięki twoim darom.
Miasto pogrążyło się w mroku i popadło w ruinę, a jednak ty wyglądasz piękniej niż kiedykolwiek.
niewygody.
Jak ci się to udaje?
Zachowuję skupienie i ignoruję pochlebstwa.
Szkoda. Pochlebstwa to jedna z moich specjalności.
Ale słaby miał. Plus siedem do inteligencji, która mu nie jest potrzebna. Dobra.
To co? Co możemy z tym zrobić? Musimy wrzucić to do skryteczki. O. Gdzieś tutaj z boku ustawię. Super. Nie ma miejsca. Później jakoś to poogarniam. Dobrze. Yy, to sprzedać.
Moją drużynę opuścił sprzymierzeniec, ale wrogowie słabną.
Błażej znika, ale pewnie zaraz się pojawi. A jednak.
Razem walczmy ze złem.
Opuszczę grę. Cóż, dzięki za grę.
Czas na miksturę?
I teraz mamy znowu zaklinaczkę. To może rzeczywiście weźmiemy Templariusza. Tak, weźmy. Dla odmiany.
Wspólnie poszukajmy chwały.
Można też porozmawiać z nimi, to zrobimy później. I tak. Ten hełm tak noszę. Bez sensu, sprzedajmy go. I tak go nie założę.
Najlepsze towary w zachodniej Marchii.
Co by się nie działo, go nie założę. A jaki ty masz ekwipunek? Ojejoj. Ojejoj. No dobra, to jeszcze nie jest takie złe. Tutaj nawet jakieś... Hmm. Powzmacniane. Tarcza, włócznia. Mamy sto dwanaście tysięcy, możemy coś kupić.
To czego potrzebujesz?
Z tego nic. O, tarcza. tysiąc trzysta. A jak tutaj? Właśnie, przeszkol. Mam akurat jedno. Pancerz na ramienniki, tarcza będzie. O, jaka mocna. No to jazda. Tarcza, tarcza, tarcza. Na samym dole. Tak. Yy. Oddech śmierci. I uniwersalne części. <laughs> Czyżbym miał tego już nie dostać? To jest bardzo możliwe, więc ja schomikuję do skrytki te nasze stare części. O, tak. Tak. Dobra. To co?
Nie mogę tutaj tego zrobić.
Wracajmy. Mhm. Jakieś krapidło. Wracamy. Zabite służebnice płomienia. Jedną zaklepaliśmy tam już raz. Okej, jak to wygląda? Mam dwie możliwe ścieżki. Chodźmy najpierw w tą bliższą. Upiorny Serafin. Uch, ostro jest.
Wiecie co? Ja, ja zmniejszę poziom trudności. Mam się non-stop stresować i chyba znacznie szybciej pójdzie. <laughs> Non-stop stresować. No bez przesady, no ale jednak rekreacyjna walka to to nie jest. Szczególnie tamta poprzednia. O, to było ostre. Chociaż wiecie co? Skoro tak ostro jest, może jest dzięki temu fajniej. Ciężko stwierdzić, jak się nie porówna. Dobra, w takim razie trzeba porównać. Tak. Uff, ulecz mnie. Proszę bardzo. To tak? Czy mogę to zrobić w trakcie? Zmniejsz? Zmniejsz na ekspert. Nigdy tego nie robiłem nawet. No i... Jest, ekspert. Trzeba cię zabarwić jakoś. Na inny kolorek. Dobra, jak będzie większa gromada, to wtedy będziemy mogli porównać. Nasz templariusz też ostry manto dostaje. Dobra, widać, że jest o wiele lepiej, ja mogę sobie stać bez uciekania. I nie reagować. Mhm. Zobaczymy, jak teraz będzie szło. I wtedy, jak będzie nowe zadanie, to ewentualnie przerzucimy się na mocniejsze. Dobra, wyjdę z tego, bo to jest strefa spowolnienia. Z tego, co widzę. Sobie, o. Nabiorę więcej nienawiści. Czy kipimy w taki sposób, że nie musimy strzelać, żeby to działało? Nie, musimy. Hm. O, służebnica płomienia. Uuu, podpalaczka jeszcze do tego. A na jednego hita się bierze tę iluzję. Więc los. Dobra. Co się stanie, jak rzucę parę bolasów? Jest na razie w miarę.
Zostałem zraniony.
Uuu. Nadal jest całkiem, całkiem. Czy nie jest źle? Uuu. <laughs> Dobra. Złapię miksturkę.
Ze wzmocnieniem i obrażeń, i leczenia.
Zranili mnie.
Uuu. Uuu. Trzymaj. O. No dobra, nadal jest ostro. Uuu, wow, wow, buty do zestawu. O, część zestawu. Buty.
Musimy ich powstrzymać, zanim to samo zrobią z całym światem.
Powstrzymamy ich lub zginiemy próbując.
Rynsztunek Blackthorna.